Witam Zieloną Górę! Witam kibiców najlepszej drużyny żużlowej w Polsce! Heja Falubaz! Co tu się wyrabia, techniku? Co tu się wyprawia? I łuk jakiś budują, słyszałem. Zawody łucznicze będą organizowane, że łuk budują?
Ma być na tym tutaj jakiś podwórny tuluk podwójny czy coś takiego.
To potrójny Lideberger, wydaje mi się. Byłby najlepszy.
No coś, coś niemieckiego ma być.
Łuk triumfalny.
I tak będzie w tym roku.
Oczywiście, obrona tytułu, a więc łuk triumfalny, ale czy on na czas zostanie zrobiony? Ja się niepokoję o to.
Spokojnie, mamy dwa lata, do Mistrzostw Europy damy radę. Chce pan kupić słup?
Na nowoczesnym, kosztującym blisko sto milionów złotych obiekcie przyszło rywalizować żużlowcom Falubazu w drugiej, przełożonej kolejce spotkań. Na twardym jak beton torze zaskakująco dobrze radzili sobie juniorzy klubu spod znaku Myszki Miki. Tylko Zengotę i Dudka z Falubazu stać było na indywidualne zwycięstwa w tym spotkaniu.
Jeszcze jest na takim etapie, że takie wyniki może przeplatać gorszymi. No dzisiaj jak to wszystko pasowało, było fajnie.
Zielonogórzanie stawiali opór do ósmego biegu zawodów. Od dziewiątej gonitwy to Unibax zaczął odjeżdżać Falubazowi. Po piętnastu wyścigach musieliśmy pogodzić się z porażką, przegrywając na toruńskiej Motoarenie trzydzieści osiem do pięćdziesięciu dwóch.
Pierwszy raz byliśmy na tym obiekcie, informacje szczątkowe jakieś docierały do nas.
Falubaz, Falubaz! Falubaz, Falubaz! Falubaz, Falubaz! Falubaz, Falubaz! Urszula Dudziak! Dwaj trenerzy wraz z nami, witamy bardzo serdecznie!
Robię za Kids in the Block dzisiaj.
Witam serdecznie!
Panie Piotrze, zrobimy Szkocję? Ty... Ale nogami, stojąc na rękach.
Tak, nie, ale w zeszłym roku pierwszy raz nie trafiłem rękami. W tym roku już jest lepiej. Nie przynoszą nam tu drinków na, na to, ten jest bardziej ubogo w tym roku, sorry. Ale robimy, co? Ręce do góry, dalej!
Tartaku, powiedz mi, jaki nosisz rozmiar buta? czterdzieści dwa i pół. czterdzieści dwa i pół. Ja też noszę czterdzieści dwa i pół. Wymienimy się butami potem? No dobra, fajnie. Dziękuję. Ty masz takie, takie... Ciebie też kocham. Dziękuję ci bardzo.
It's better than you think.
Transforming into we need your support. If you got the best back, it's the first page of the second chapter. Out the back for the rhythm attack, coming down on the floor like a maniac. Out the back for the rhythm attack, get down in full effect. Out the back for the rhythm attack, coming down on the floor like a maniac. Out the back, to the mix, by the way, how much is the fire?
Hello?
Cześć.
Szacun, respect. Eh, how are you today?
Bardzo dobrze.
I feel great to be here. I have to say thank you to, uh, for the warm welcome I've had. Obviously, I've had a great relationship so far with the management and the club. And, uh, can I say that you guys have always been the loudest fans as a, I've come as an away rider. And, uh, and I am very happy to be on the right side of those fans now, not the other side. So thank you for having me.
Sami słyszeliście, zapraszam nas do siebie do domu, do Szwecji na imprezę dzisiaj wieczorem. Cieszę się, że jest tutaj z nami. Jesteście najgorętsi, najgłośniejsi, najwspanialsi. Cieszy się, że jest, że jest po tej stronie właśnie, że jest po waszej stronie z wami. Gorące brawa, Greg Hancock.
Ten moment, tak?
Nadeszła ta wiekopomna chwila.
To trzeba nominować. Już po raz drugi nominuję, ale chyba ostatni raz, bo już teraz ten kapitan to będzie nominował następny na pewno. A tym kapitanem będzie Piotr Protasiewicz.
Bardzo, <laughs> e, bardzo dziękuję za zaufanie. Naprawdę e, mogę tylko zagwarantować jedno, że na torze z kolegami zostawimy serce i damy z siebie wszystko. A jeśli Andrzej będzie z nami, to mam nadzieję, że pozamiatamy na torze. Będziemy się bardzo starać. Dziękuję bardzo.
To co? Walki wpisiemy teraz, czy idziemy do sauny?
Idziemy do sauny.
A, dobra, to my idziemy do sauny. A, teraz przecież jeszcze zdjęcie.
Ale co zdejmujemy?